W czwartek pierwszego sierpnia przypadnie osiemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W Bolesławcu, jak co roku, mieszkańcy miasta uczczą tę okazję przy powstańczej kotwicy przy ulicy Kubika. Rozpocznie ją o siedemnastej wycie syren alarmowych, które w całej Polsce dają znak do przystanięcia na chwilę i momentu zadumy nad ofiarami tego wolnościowego zrywu. Uroczystość zorganizują harcerze z Bolesławieckiego Hufca Z H P, a uświetni ją kompania honorowa dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii. Ale nie będzie to jedyny akcent w tym dniu, który odnosił się będzie do powstania.
pierwszego sierpnia o godzinie dziewiętnastej zapraszamy Państwa na wyjątkowe wydarzenie. Na ledzie, który znajduje się za moimi plecami, zostanie bowiem wyświetlony dla Państwa film z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Zobaczycie Państwo film Jana Komasy pod tytułem Miasto czterdzieści cztery.
Film jest określany jako horror wojenny i został zainspirowany historią zgrupowania A K Radosław, które prowadziło walki powstańcze w różnych częściach Warszawy. Bohaterowie są fikcyjni, ale ich losy twórcy wzorowali na prawdziwych.
W dramacie wojennym Jana Komasy wplątane zostały również wątki miłosne, w których zaplątany jest cała trójka bohaterów filmu. Zapraszamy wszystkie osoby, które ukończyły szesnaście lat i pamiętajcie Państwo, że liczba miejsc jest ograniczona.
Wejście do tego plenerowego kina będzie bezpłatne. Pamiętać jednak trzeba o tym, że wygodne warunki do oglądania filmu będzie miała ograniczona liczba widzów.